Psi przyjaciele stanęli na wysokości zdania. Okrążyli czworonoga, który nie mógł chodzić. Dzięki temu nie potrącił go żaden kierowca. Przyjaciele mogą na siebie liczyć w każdej sytuacji. Ta reguła dotyczy zarówno ludzi, jak i zwierząt. Udowodniły to psy na zdjęciu, które ochroniły swojego kolegę przed potrąceniem. Okrążyły przyjaciela, który nie może chodzić, tylko po to, aby nie najechał na niego żaden kierowca.